Cześć, witam Was kochani. Chciałbym Was poinformować, że w dniu dzisiejszym AUTO TURBO możecie również śledzić na kanale YouTube. Tym dzisiejszym materiałem filmowym chcielibyśmy rozpocząć cykl filmów instruktażowych dotyczących wyłącznie tematyki związanej z kursem prawa jazdy na kategorii B. Jeżeli chcecie zostać z nami na dłużej, subskrybujcie kanał, łapka w górę. No i co? Trzymajcie za nas kciuki i startujemy! W związku z tym, że na dniach wjedzie do rzeszowskiego WORD-u najnowszy Hyundai i20, chciałbym Was poinformować, że Ośrodek Szkolenia Kierowców AUTO TURBO już go ma na stanie. Tak więc każdy z Was, będąc na kursie, będzie mógł sobie nim pojeździć, zaznajomić się ze sprzęgłem i z obsługą pojazdu. Oczywiście zapraszamy Was wszystkich do zapisywania się na kurs prawa jazdy do naszego Ośrodka Szkolenia Kierowców AUTO TURBO, który mieści się w Rzeszowie na ulicy Bardowskiego 4. Ok, żeby nie tracić czasu, to pewnie byście się chcieli zaznajomić z tym pojazdem w świetle egzaminu państwowego, czyli zadania numer 1 na egzaminie, czyli sprawdzenie stanu technicznego pojazdu, podstawowych elementów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo ruchu drogowego. Pamiętajcie tylko o jednym, że na egzaminie państwowym w zadaniu numer 1 to system komputerowy losuje Wam jeden płyn i jedno światełko zewnętrzne w pojeździe. I pamiętajcie również, że na obsługę tego pojazdu, czyli na zadanie numer 1 macie 5 minut. No.
System komputerowy może wylosować Wam również obecność płynu w zbiorniku spryskiwaczy. Na egzaminie macie wskazać, gdzie jest zbiornik i pamiętajcie, że wizualnie macie ocenić obecność płynu w zbiorniku. Oczywiście możecie otworzyć korek do wlewu płynu i ocenić wzrokowo, czy znajduje się płyn i na egzaminie odpowiadamy, że jest uzupełniony. Pamiętajcie, że sprawdzamy go wzrokowo, wizualnie. Na zbiorniku tym nie ma pokazanego przedziału między minimum a maksimum. Chyba najłatwiejszym elementem do sprawdzenia jest działanie sygnału dźwiękowego. Na egzaminie przyciskamy logo trąbki znajdującego się lekko poniżej środka koła kierownicy. Prawda, że łatwe? To teraz przechodzimy do omówienia światełek zewnętrznych w pojeździe egzaminacyjnym. Światło pozycyjne. Włączamy je na przełączniku, a następnie wskazujemy na egzaminie, gdzie się świecą. Są to dwa punkty świetlne białe z przodu pojazdu i dwa punkty świetlne czerwone z tyłu pojazdu. Światło mijania. Włączamy je na przełączniku, a następnie wskazujemy na egzaminie, gdzie się świecą. Są to dwa mocniejsze punkty świetlne białe, które świecą się tylko z przodu. Światła drogowe. Włączamy je na przełączniku, a następnie wskazujemy na egzaminie, gdzie się świecą. Są to dwa najmocniejsze punkty świetlne białe, które się świecą wyłącznie tylko z przodu. Światła przeciągłowe tylne. Włączamy je na przełączniku, a następnie wskazujemy na egzaminie, gdzie się świecą. Jest to jeden najmocniejszy punkt świetlny koloru czerwonego, który się świeci z lewej strony z tyłu pojazdu. Kierunkowskazy. Włączamy przełącznikiem, a następnie wskazujemy na egzaminie, gdzie się świecą. Są to trzy pulsujące punkty świetlne koloru pomarańczowego, świecące się z lewej strony, z przodu, na lusterku i z tyłu. Analogicznie też to dotyczy lewego kierunkowskazu.
Światła awaryjne. Przyciskamy przycisk na pulpicie, a następnie wskazujemy na egzaminie 6 pulsujących pomarańczowych punktów świetlnych. Światło hamowania stop. Na egzaminie powinniśmy przycisnąć hamulec roboczy i poprosić egzaminatora o potwierdzenie działania tych świateł. Światło cofania. Powinniśmy na egzaminie dać bieg wsteczny i wskazać, gdzie się świeci. Jest to jeden punkt świetlny świecący z tyłu pojazdu z prawej strony na kolor biały.